Poczekaj, ja mieć pomysła.
Tu jest najniżej.
Łe! Poczekaj, czekaj, czekaj.
Owca, chodź pomóc.
Czekajcie, co wy tam w ogóle kombinujecie?
Max, trochę na prawo twoje, na prawo.
Zadanie bojowe.
Oho. Idę.
Ze strony...
<chuckles>
A, trochę na prawo.
Widzisz deskę?
To dużo na prawo. O, to już gładko się... Dobra, nie, nic nie wiem.
<chuckles> Po co ci ta deska?
<laughs> Nie wiem jeszcze, ale...
Lepiej mieć i nie potrzebować.
Dokładnie tak.
O kuźwa.
<laughs> O nie.
O, dzień dobry.
Dobra. Mam długie łapska jak u złodzieja, więc chwyciłem cię. <laughs> W sumie wchodzimy na górę, będziemy zjeżdżać na tej desce. <laughs>
<laughs> Może my w pika powinniśmy grać, co?
<laughs> Oj, tam, tędy nie.
Aha.
Zrobimy tak, patrz, czy jest tam jakieś przejście.
Dobra, teraz będę lżejszy, zesrałem się.
<laughs> Emocjonalny roller coaster. <laughs> A weźmy tu kamper, wciągnijmy na górę.
Ale może. Oho. Oho.
To by było zajebiste.
<laughs>
Ktoś niech skoczy po bolec.
<laughs>
O kurwa.
No wiecie, ja jestem na dole, ja mogę nim przejechać.
Jedzie.
<chuckles>
Lecisz, lecisz.
O Jezu, dobra. Jezu, ja się
<laughs>
Jedzie, jedzie.
Jadę. Jezus Maria. O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. O Jezu!
<laughs>
A! Zrzuciło mnie na sam dół autka. Dobra.
<laughs>
Jak poszukać przeznaczenia?
I jadę. Oho, chyba utknęłam.
Jedzie!
Utknęłam.
Jest dobrze, jedziesz do góry. Max.
Nie, on utknął.
Nie, wciągasz, cały czas
Elo!
Tak?
jedziesz.
O! O!
Tak.
Gdzie z tą dupą na okno? <laughs> Ej, w ogóle hitless. <laughs>
Dobra, stój, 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 stój.
Kto ma hitless, ten ma hitless.
Niech jest jak jest. Jak my to dalej byśmy mieli zrobić, nie? Że, bo ty byś mnie musiał...
Oj, oj.
O nie, o,
Oj, oj.
Cześć!
uratowany. <laughs>
Cześć!
O Jezus Maria.
Ty żyjesz, Max? Nie żyjesz.
O nie!
Nie! Najgorzej!
Nie! <laughs>
No teraz to już dupa. Ja pierdolę.
O nie!
O, cześć.
<chuckles> Strzykała w dupę.
Dziękuję.
<laughs>
Nice. Dajcie to zobaczyć.
Nice.
No to co? <laughs> Próbujemy drugi raz.
Idziemy do windy i wjeżdżamy na górę.
O kurde, idziemy do windy!
Windą do nieba.
Ej, wskakujcie na drabinę.
I oknem, elo, jestem w środku, jestem w kiblu.
Łatwo, za pierwszym.
To co, wciągamy?
<laughs>
<laughs>
Wciągamy?
No.
Ja się boję.
Ja chcę być na miejscu.
<chuckles> No dobra, no to jadzie. Uwaga, bo buja.
Uuu, panie złoty!
O
Uuu.
Kto wypadł?
Nikt żyje.
Aha, może jednak chcesz usiąść?
Cześć. Mogę cię podnieść.
Hello.
<chuckles>
<laughs>
Cześć.
No dobra.
O.
<chuckles> I co teraz?
Nie spadnij.
Poczekaj.
<chuckles>
Okej.
Nie.
O kuźwa, o kuźwa.
Tak?
Nie, halo, zaraz mnie wyrzucisz, człowieku.
Czekaj, a czekaj, czekaj, czekaj. A jeśli ja cię wezmę i rzucę cię tutaj?
Jestem w kiblu. Nie, ktoś mi ryja. Nie!
Czemu was wyrzuciło? Co jest? Czemu?
Wiem.
<laughs>
Dobra, ja to określę tak. Określmy, że pojazd jest zaparkowany, ale jeżeli jakiś...
<chuckles> Prawidłowo, w kopercie.
Właśnie o to chodzi. Jeżeli jakikolwiek strażnik by się przyczepił, to ja mam kartę, że mogę parkować na miejscach dla inwalidów. Uznajmy, że jest wszystko okej.
O.
No nie wiem, czy inwalida by dojechał w takie miejsce. <laughs>
<laughs> Kto inny jak nie inwalidzi.
Wiesz, zależy jaki.
<laughs> Instrukcje były niejasne.
To trzeba zrobić screena.
Kamper utknął na wzgórzu.
O, piękne.
Siemanko, mam komentarz, gdzie zaparkowałeś, a tam na wzgórzu.
<laughs>
O, Jezu, jestem wyautowany.
O, o Jezu, ale widoczki piękne.
O Jezu. <laughs>
<laughs> O. <coughs>
Kapibara się pyta, co to jest. Moja droga, to jest najnormalniejszy stream u mnie. Jeden z normalniejszych, tak, tak.
O Jezu.
Jezu.
O Jezus Maria. Ja mogę to zaliczyć jako przejście gry na 100%, bo...
Tak jest.
Kurwa, nawet
<laughs>
150.
200!
O, <laughs> to jest 200% tak. <laughs> Ja daję tej grze 11 na 10. <laughs> O Jezu.
Nie.
Ej, a macie jeszcze tą deskę?
Gdzieś była, no a co? Głodna jesteś, twój stary jest bobrem?
<laughs>
Nie, czekajcie, dajcie mi chwilę. W końcu gram w coś, co nie jest dobrze połatane. Nareszcie. Mi tak brakuje takich gier, które gra się na początku procesu deweloperskiego i dają dużą swobodę, że ojej, ojej.
<chuckles> To ty dawno w DBD nie grałeś.
<laughs>
<laughs>
We did a pretty good job so far. <laughs>
<laughs>
To co?
O Boże, jak to pięknie wygląda.
Aha.
Uwalniamy kloca?
<laughs>
<laughs> Release the Kraken.
Release the Kraken!
Dobra. 3, 2, 1.
Bye bye! Jej, jej! Oho.
O nie, on jeszcze przetrwa to.
<laughs> Jest! <laughs> Ja pitole!
Jezus Maria. No, umrzyj. <laughs>
Just die! Jesus Christ.
Żeby właśnie cię tam wciągnąć do góry.
O, Ruda właśnie przyszła! Ruda, żałuj! To, wiesz, GPS nam troszkę krzywo drogę wskazał, nie? Co tu się dzieje?
<laughs>
<laughs> Ale spokojnie pojedziemy też razem.
Na wprost zawróć. <laughs>
<laughs> Tak naprawdę normalna jazda trwa pół godziny.
Ale tu jest jazda bez trzymanki. <laughs>
Tak jest.
Ruda, wszystko jest dobrze. To jest miejsce dla inwalidów, wszystko się zgadza. Położyłem plakietkę.
To chodź owca albo ktoś, to wejdziemy na górę.
Nie mogę, bo płaczę.
Dobrze.
<laughs>
Apis.
A pis?
Apis.
<laughs> Idę do was. <laughs>
Oj.
O, o, cześć.
Jeszcze ja. <laughs>
O.
Max, proszę o odbiór paczki z
Odbiór pan dodaje.
<laughs>
Mervin Airlines.
baraniną.
O Jezu. <laughs>
Teraz ja, teraz ja.
Miesiany, miesiany. O.
Ojej, ale jak wysoko, dziękuję.
O.
Teraz ja.
Piło się przez 40 lat. Jest ta siła alkoholika.
<chuckles> Co tu się dzieje? O to samo pytamy.
Co tu się nie dzieje, Kage? Będzie prościej. Mogę zapytać jak?
Chodź tu, alkoholiku.
Tak, są metody na to.
O Jezu.
Wykorzystaliśmy je w bardzo zły sposób. Jezu.
<chuckles> Daleko jeszcze? <chuckles> Ej, a wrzućcie mnie do środka.
Jest reset range, ale nie, że odpiąć.
Wrzućcie mnie do środka.
Ale to odepnij od razu.
Owca chce w środku, nie ma sprawy!
No, no, bo to tylko ten.
Ale czekaj, bo drzwi nie ma teraz, będzie trudniej.
Bo prawdziwy kapitan to nie ze statkiem, pamiętajcie.
Gotowa? Gotowa?
Tak.
Nie za mocno. Okej. Dobra, to...
Max, idziesz.
Idę, czekajcie, zajmę miejsce w kibelku.
Gotowy, dobrze. 3, 2, 1.
Ja też.
Jej! Owca, kieruj, kieruj!
Geronimo!
Yes!
Przeżył! Jej!
Ej, on dalej jest sprawny.
Jeszcze żyję.
Ej, tylko silnik troszkę ucierpiał, będzie klekotał.
Dobra.
A tak karoseria się wyklepie, elo. Dobra, jedziemy dalej. <laughs>
Bez Jezu, nie mogę. O, wypadłam. Nice.
O, ładnie go.
Chodź, chodź Melvin, złapię cię! Złapię cię, no. Ojej, przesunąłem się. <laughs>
Czekajcie.
O ty...
<laughs> Jak robi?
<laughs>
Kawę jeszcze mogę.
Kawa nie daje, niestety.
A gdzie jest browiec?
Daj mi też browara. Na półkach nad lodówką.
Skubany jak pamięta. Widać, że zagląda.
<laughs> Cicho.
<laughs>
Ja nic nie wiem.
Dobra, chyba nie ma co go stąd wyciągać.
Ua! Ua! <laughs> Jedzie! O, ja nie popchnę! Ja nie popchnę!
<chuckles>
Jedzie! Zobacz, jak jedzie!
O kurde.
<laughs>
<laughs> No i fajnie.
O, ja nie zrobię!
Jeszcze go obrócą skubani.
Ja nie zrobię!
Nice.
To co, jedziemy dalej?
Jedziemy dalej. <chuckles> Nic się nie wydarzyło.
<laughs> Odpinamy i jedziemy.
O Boże.
O tak. Cudownie. Czekajcie na mnie! Halo! O dobra, można jechać!
Teraz utopi nam furę 100%, mówię wam.
Nie no, co ty.
Melwin nie.
Mógłby, ej, mycie by mu się przydało. Myję, myję.
Wewnątrz też.
No?
Tylko dziwne, że...
Odpiął ktoś linkę?
Nie.
Ona jest po prostu nie przypięta do niczego, ona jest ciągnięta tak.
<laughs>
<laughs>
Aha.
Ej, zjedź tu, zjedź tu, zjedź tu.
<chuckles>
<laughs> Jej, najlepsze siedzenie.
Zatrzymaj się, ja wysiadam.
Nie, jedziesz.
Nie ma.
Kapitan zostaje ze statkiem do końca.
Albo razem, albo nic.
Nie!
Jej! <laughs> Jest, jak wyleci. To owca.
Kto ci dał prawo jazdy?
Bez pasów była. <laughs> Trzeba było pasy zapinać. Oh, miała zostać do końca, no to nie.
Nie. <chuckles>
Musimy owce znaleźć.
Ja umarłam.
Ojej, o! O, ale kłamstwo wierutne.
No w końcu!
W końcu!
W końcu się zepsuł. On przeżył 3 upadki z tej góry.
O.
<laughs>
Jest niezniszczalny.
Ej, zobacz, cofnęliśmy się w czasie. A ciekawe, czy da się wspiąć na tą górę. <laughs>
No właśnie. <laughs>
<laughs> Nie wiem, spróbujmy.
O, jest. Ja pitole, nie.
Boże się.
O Jezu. Oho.
O, już koniec.
Geronimo.
Nie, za wcześnie się skończyło.
<chuckles>
O, Jesus.
Trzeba samochód przeparkować.
<laughs>
Znam takie jedno fajne miejsce parkingowe, wiesz?
<laughs> Na wzgórzu.
<laughs> Zawsze, zawsze jest wolne, nie wiadomo
<chuckles>
No, tylko plakietkę trzeba wystawić.
dlaczego. <laughs>